Z naszą kamerą gościliśmy w przedszkolu miejskim nr 13, gdzie najmłodsi przygotowali dla swoich dziadków występy artystyczne oraz poczęstunek. Zapytaliśmy ich, za co najbardziej kochają swoich dziadków.
Dziadek mi zawsze robi pyszne, jak u niego nocowałam, to robi mi pyszne śniadanie. Babcia mi zawsze kupuje dużo smakołyków.
A ty za co kochasz babcię i dziadka?
Że mnie kocha. Ja kocham babcię, że mi robi pyszne ciasta. Chcę, żeby moja babcia była zdrowa. Kocham babcię i dziadka mocno, mocno.
Dziadkowie w obecnych czasach pełnią bardzo ważną funkcję z wielu względów. Najbardziej liczy się jednak wspólnie spędzany czas.
W co się lubicie najbardziej bawić?
Ja z wnuczkami dużo czytamy, książki, bajki czytam. Na spacery chodzę, na działkę chodzi z dziadziem.
Jaką funkcję w obecnych czasach pełni dziadek i dlaczego jest tak ważny?
Dziadek zawsze uczy gier, zabaw. No i najważniejsze to rozkłada kolejkę elektryczną i wtedy jest zabawa do późnego wieczora.
A co z dziadkiem najbardziej lubisz robić?
Jeździć na wycieczki.
A gdzie jeździcie na wycieczki?
Nad jeziorko.
No, do Leśnej, tak? Tam mamy tam przyczepę kampingową, tak?
Tak, do Leśnej.
Na działkę chodzisz.
Tak.
Lubią rysować, rysuję z nimi.
Dziadek jest do wszystkiego. Dziadek i utulić, dziadek i pomóc, dziadek opowiadać bajki. No jest to instytucja, cała instytucja niezastąpiona.
Nie można zapominać także o babciach, które u dzieci wiele zyskują domowymi wypiekami, ale nie tylko.
Co najczęściej babcia z wnuczkami robi?
No, babcią być jest bardzo fajnie. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, zwłaszcza że długo żeśmy na wnuka czekali.
Cieszy mi to, że jest chłopak, wnuk jest bardzo wesoły, żywy, uprawia więc dużo sportu, jest zainteresowany też muzyką. Nie wiem, jak dalej będzie. Cieszy mi to, że jest bardzo, bardzo kochany.
Do szkoły, do przedszkola, do domu.
Czyli cały dzień z wnuczkami.
No nie cały dzień, ale często.
Dziadkowie to skarbnica wiedzy i doświadczeń, z której wnuki w przyszłości będą mogły czerpać garściami.